O, Angry Birdsy.
O, bez kitu, patrz, jaki fajny!
<laughs>
Siema, witam serdecznie. Co robimy dzisiaj, Maciuś?
A tu jest bałwan!
Dzisiaj gramy w drugie piętro doorsów.
Tak. A, czyli gramy w Doorsy,
Ej, ten
Ale na drugim
ale
krzak mnie
piętrze.
piętra.
zaczepi. Nie,
U,
O!
nie mam pojęcia.
co to jest?
Musimy coś wybrać teraz, co będziemy.
Hmm.
Staw czoła bossowi, aby zdobyć nagrody.
Eee, nie wiem, ostatnie, cokolwiek.
To ostatnie.
Nic nie kliknęłam. O, o.
Ło, przenosimy się na piętro, na kolejne.
Mam lata... Prezent mam? Co
O co tu chodzi, że to
Nie masz
to jest za pre...
leci czas jakiś?
prezentu, Ola. Nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem.
Halo?
O.
Le o, poleciliśmy na dół.
Gdzieś, jest, gdzieś jesteśmy.
O.
Duży prezent. Ja mam prezent w ogóle, ja mam jakiś prezent.
Patrz! Też mam! Jest mi ciepło przy ognisku.
I co? O, burgera miałem!
Ej, lat... Czemu mam prezent? Co jest w prezencie?
Nie wiem.
Mam scrap.
Ja też dostałam scrap.
Ola? Ola? Ola?
Co? Co?
To jesteś ty?
Ej, a wytłumaczy mi ktoś, co
To jestem ja?
A.
robimy w tej grze?
Nie
Na
Nie wiem.
wiadomo, o co chodzi.
razie wciskamy przyciski, widzę.
O, tam jest przycisk.
szesnaście na trzydzieści dziewięć przycisków. Dobra, biegnę za tobą.
Aaaa!
Czy możesz kliknąć? Kliknąć?
Nie wiem, chyba kliknęłam.
Ej, coś mnie goni!
Co cię goni?
Dobra, Maciek, nie idźmy w jego stronę, nie idźmy w jego stronę.
Nie, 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 ja idę za tobą, ja idę za tobą.
O nie.
Czuję się bezpieczniejszy.
Zostałem zjedzony.
Ja nie wiem, one chyba już są kliknięte.
Przez co zostałeś zjedzony?
Nie wiem, przez coś zostałem zjedzony.
<gasps> Światło zgasło.
No, poszliście sobie ode mnie.
To ty poszedłeś od nas, my staliśmy cały czas na respie.
Maciek, to chodź.
O, właśnie tu zginąłem po lewej.
O! Co tu jest?
Ola? Plastiki.
Plastik.
Tu właśnie zginąłem.
A to ja, to ja, to ja mogę, to ja mogę, bo jestem plastikowy.
Plastic is fantastic.
<laughs>
No nie idź tam, chodź tu.
No ale chciałem wyjść i się segregować ze śmietnikiem.
A co to jest? To jest jakiś mały samochodzik.
To są generatory, Ola, nie samochodzik.
To jest taksi!
Wygląda jak samochodzik.
To jest taksi!
Już włączone wszystko, halo, halo, włączone wszystko,
A, dobra.
A.
winda ucieka za...
A, musimy wrócić, Maciek!
A, goni mnie! Oj, oj, szybko, a shiftem biegasz szybko!
<laughs> Właśnie od tego zginąłem!
Shiftem biegasz szybko! Ale on popierdziela, co on ma tak, ten Wolverine nas goni?
To jest gracz!
<laughs> Nie, to był gracz, kurde! Wystraszył mnie! <laughs> O nie, nie mogę biegać szybko, nie mogę biegać szybko, co jest? Do kręgu zwycięzców!
O, nie przeszedł
Dobra, on nie
Uuu.
tu.
może tu przejść. Jezus Maria.
A. Zmęczyłem się.
Boże!
Dajcie mi burgera.
Serce mi bije.
O, tam inne osoby chodzą, tam inne osoby chodzą.
Ej, tutaj musimy
Uuu, uciekają.
Ale ile ich tam jest? Patrz, patrz.
musimy być w jakimś kręgu.
Ej, straszne jest to coś.
O!
Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Sparaliżowali go w jakiś sposób. Widzieliście?
Też nie wiem, o co chodzi.
Tak, bo...
Ja się boję trochę.
O! O! Dwie osoby zginęły.
O kurde, o kurde, ale ty jesteś tą jedną z dwóch?
Um.
Nie, no na górze, nie, nie ma, nie wiem.
Ola, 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 Ola.
Ja jestem jedną, ja jestem jedną z wielu osób, które zginęły.
Chodź, zobacz tego, zobacz tego koło mnie tutaj na prawo, co stoi. Zobacz, on ma buzię na ziemi.
No właśnie, właśnie widziałam. Taki dziwny bardzo był.
Ej, ja się nie zrespiłem teraz.
No.
No ale...
O kurde, bo to druga runda jest pewnie.
O, e, e, ja chcę to.
Poprzedni bonus, parownik baterii.
Jaka druga runda, co? Ja mogę coś kupić? Mogę się pojawić, czy coś?
Ja nie wiem, o co tu chodzi!
Ja nie wiem, wybrałem pierwszy. Podnosi utrzymują tarczę w górze, przez co nie zdążyłem przeczytać.
Dobra, musimy iść kliknąć.
Ej, naprawdę mnie nie ma.
Krystian, a dlaczego cię nie ma?
Ola, ja idę za tobą.
No nie ma mnie po prostu, nie wiem czemu.
Nie sprintuj,
Dobra, coś...
Po prostu mnie nie ma.
nie sprintuj na początku, wiesz, bo może nam coś się później przydać.
O, o.
Ale ciemno.
Ej, jak mam roz... Aha, to na górze, to na górze to jest ile...
Jak ty tak zapaliłaś latarkę?
To na górze to ile...
F.
Z...
A, dziękuję.
F, no to jak w każdej grze. Na górze macie ilość włączonych urządzeń.
E, F mi pisali zazwyczaj na czacie. A, dobra, jedenaście z piętnastu.
To tyle ogarnąłem.
Dobra.
Ma Maciek,
No, już jest trzynaście.
Ty, dużo zrobiliśmy, Ola.
bo to coś...
czternaście.
A, jest po prawej, to jest chyba zły, to jest chyba zły! O,
Potwór!
Idzie!
o, tak, to jest potwór, to jest potwór!
Idzie!
Chyba zjadł bekona.
O, o.
E, musimy uciekać do wyjścia.
O, o.
Ale on popierdziela, jak szybko biegnie za nami, co jest?
Szybko do windy!
Dobra, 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 łatwo!
<laughs> Uff. Bezpieczni, bezpieczni.
A tu drugi jest! Co to jest w ogóle?
A to figułę chan, tylko mini figułę chan.
To jest zombie z Minecrafta.
No tak wygląda trochę, nie? Jakby z klocków był.
Ja wiemy, to jest ten z rośliny versus kosmici. Tylko to jest roślina.
No, też tak wygląda.
<laughs> A jak wejdę tutaj, to coś się stanie?
Ale go tam ganiają!
A, a, goni, goni, goni!
O!
A,
Cześć,
O, zjadł go.
złapali!
baby figura. O.
<laughs> A, bo teraz jesteśmy w podłodze drugiej.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale u góry jest coraz mniej graczy, którzy mogą być w windzie.
No. Nie.
Jak mniej?
No teraz jest piętnaście.
No nie!
To jest ile, ile rzeczy aktywowaliście? Mówię ci to trzeci raz, Ola.
A.
Tak, teraz Ola dwanaście, musimy znaleźć rzeczy na tej mapie.
Okej, dobra. <laughs> Dobra!
Jezu, a potem ona mi gada, że ja jej nie słucham. Idź do zielonych przycisków klikać, Ola.
A, do zielonych.
Idę.
A! Kurde, no już prawie bym zepnął, no! Zgubiłem cię, Ola.
Zaraz będzie zrobiony już połowa.
Dobrze.
<laughs> Ola?
Bez kitu, już mi każe iść tu.
Ola?
No.
Chodź, już stójmy, ja, ja, ja przeczekam tutaj, ja przeczekam tutaj na
O Jezus.
Duchy latają.
środeczku.
A my możemy tu stać po prostu. <laughs> Jaki tu jest
Możemy, ale duch
Możesz, ale duch
głupi.
nas może nas gonić.
lata, duch lata, Ola!
Ej, duch lata!
O!
No ona ślepa jest!
Ola!
Ona jest ślepa!
Centralnie był koło ciebie!
Ja nie wiem.
No, Ola zamieniła się w zombie!
Ja się z pierwszej osoby patrzyłam.
O ja!
Ślepak, o Jezus.
<laughs> Przepraszam.
Tutaj ma Barbie koronę.
Jezu.
Przepraszam, Maciek, musisz przejść to za nas.
Yy, dobra, jestem w podłodze trzeciej. A ile jest podłóg? Ktoś może wygooglować?
Nie wiem.
Nieskończoność.
Jesteś na czwartym teraz.
Albo nie, ja chcę... Yy,
U mnie jest dalej napisane floor jeden.
ja mam podłogę czwartą.
O. No ja też czwartą mam podłogę.
Ale mam burgera jeszcze, mogę zjeść.
Niezłe podłogi.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
<laughs> Ale dobry.
Plus trzydzieści pięć do skilla. <laughs> Na spokojnie.
Dobra, dawaj, wciskaj guziki.
Cyk! Plus siedem do skilla. czternaście.
Okej.
O, co to? Bomba w C S A? Halo?
Tak, z dwóch C S-ów.
Nie, to było coś normalnie, jakby ktoś klikał normalnie kod. siedem, dwa, trzy, dziewięć, pięć,
Szukaj przycisku.
Szukaj guziorów.
siedem chyba było. O, tutaj coś tak spuki.
Uuu.
Halo?
Co to?
O, o.
Halo? To potwór czy to nie potwór?
Tutaj gdzieś potwór był.
To, czy to gracz?
To potwór. Uciekaj,
Tu
Który jest,
Maciek!
jest Maciek!
który jest potworem? Kto jest potworem?
Ale jaki on
A, tu biegnie, tu
No tam biega taki z
śmieszny.
biegnie! Widzę, widzę, świecą mu się oczy.
rogami, no. No.
O nie. dwanaście przycisków, mogę to kliknąć? A!
Brakuje wam dwóch przycisków.
Nie, to jest zły, to jest zły, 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 zły!
Uciekaj!
Czemu się na mnie sfokusował? <laughs> Nie mogłem biegać szybko.
Um, Okej.
No i tyle.
Zginąłem chyba.
Wszyscy umarliśmy.
To return to lobby.
Ale to tylko chyba.
Dobra, ale przynajmniej już wiemy, co się dzieje w tej grze.
Powrót do lobby.
To jest minus elevator, elevation. A elewa, a elevation co to znaczy?
Elevation.
Podłoga.
To jest...
Elevation.
To jest... E,
Elevator to winda.
Dobra.
to jest winda.
Elewacja to poruszanie się góra-dół po prostu.
Dobra, dobra, dobra.
To są piętra, Maciek.
Tak, bo to nie są, to nie są, to, to nie są drzwi, to są piętra.
To straszne są te piętra.
Po prostu, to są piętra.
<laughs> Rozwaliłem się, jakbym miał grać na konsoli. <laughs> Chodź, Ola, siadaj do nas.
Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy doors jako drzwi, mieliśmy entrances jako wejście, a teraz mamy piętra. No.
A!
Siema, chcę taką pufę do pokoju.
Siema, Ola.
Ja też taką chcę pufę.
Dobra, kupujemy.
Fajna jest, podoba mi się.
Ja chcę takiego burgera.
O Boże, czemu on jest czarny?
Bo, o, bo to za sto P L N, sto P L N-ów
Ola!
No ale wygląda, jakby był spalony ten burger.
są takie czarne, wiesz o tym? Nie, e.
Nie, on jest po prostu w szarej bułce.
Wiesz, że w jakiejś miejscowości hot dogi sprzedają z czarnych parówkach i w czarnych bułkach.
Nie wiem, nie
W czarnych parówkach?
Tak, tak, tak.
jadłam takich nigdy.
I sto złotych kosztuje.
Cza... Chyba raczej w czarnych bułkach, nie parówkach. Jak możesz
Ej, my chcemy tam do
Parówka też jest czarna.
wsadzić hot doga do parówki?
nich iść?
Parówka też jest czarna.
Ale jak możesz parówkę wsadzić do...
Bo chodź... Nie, w, do, do...
Znaczy hot doga do parówki?
Jak hot doga do parówki, co?
Chłopaki, ja idę. Żegnajcie.
<laughs> Ja też idę. pięćdziesiąt sekund, pięćdziesiąt sekund jeszcze, to mogłaś się chillować.
Żegnaj. Żegnajcie.
Nie, ja nie mam czasu na chillowanie. Ja potrzebuję przejść dalej.
Musisz się chillować.
Ja chcę wiedzieć, co jest dalej tutaj.
Ile jest pokoi w ogóle?
A co jest dalej?
Nie wiem, ile jest, chcę właśnie zobaczyć.
Je... U góry jakiś plecak mamy. Zdolności, jedzenie bierne i pluszowe. Bateria, wytrzymałość, coś tam, coś tam.
Po, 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 po. Bateria, wytrzymałość, coś tam, coś tam.
No i
O.
Aha!
wszystko wiesz.
Już wszystko jest jasne, tak?
Wykonanie.
Już wszystko kupiłeś.
Bozo, Ejmajsa, Gastera, Majra, można znaleźć parasyta, wędrownego, rękę, zakład, skraczera.
Ale jesteś niski, Krystian.
Parasyta.
Tak jest napisane.
Co? Nie. Moje włosy mi nadrabiają. Ty masz wysokie czoło, dlatego tak się wydaje.
<laughs> Ja mam wysokie czoło.
Taka jest prawda, Ola. Co będę ci oszukiwał? Trzy, dwa, jeden.
Hehe.
Gdzie ty to widziałeś ile czasu jeszcze?
Bo jestem mądry.
No, odzoomował i podzumował.
Prawda? Nieprawda. Nie bądź taki mądry.
A.
<laughs> No dobra, przepraszam.
Dobra, co bierzemy?
E, staminę odzyskujemy chyba, bo to,
Ja biorę pierwsze.
Ja nie mam takiego.
bo to restore stamina.
Kurde.
Każdy ma coś innego, bo ja mam generator szaleństw, coś takiego, nie wiem co to znaczy.
Sam jesteś generator szaleństw, ty.
Ale to i tak to... O,
No ja mówię
Idziemy!
dobra.
poważnie.
Jak znowu trafię...
Gdzie są... O.
Idą dwa potwory stamtąd, ja idę sobie.
Tam, tam nie, Ola, tam nie idź!
Trzy... Tam jest ich więcej.
Ja idę za Krystianem, bo Krystian teraz lepiej wybrał drogę. Krystian zna droga.
Dobra, dobra.
Tak?
No,
Tu nie idziemy.
Dobra.
ty znasz drogę. <laughs> A dobra, to idę za tobą. Co to jest? Kół.
Słuchajcie, ja jakieś rzeczy podnoszę!
Co jest?
Muszą być tu trzy osoby chyba.
A teraz muszą być... Aaaa, nie! Uciekaj! Ja!
<laughs>
Nie! Nie, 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 nie! O, o nie, ja jestem w
Okej, klik,
O.
pułapce, jestem w pułapce.
klik.
Ja jestem wolny. Ja mam tu trzy potwory i co? Umarłem znowu. Trzy potwory przylazły do mnie.
E, ja też widzę potwory.
Ja na spokojnie z trzeciej osoby podgląduję.
Ja też, ale trzy potwory przylazły do mnie, ty uciekłeś, tchórzu.
Tutaj, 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 chodźcie, chodźcie tutaj.
O kurde, o kurde!
Ja nie uciekłem.
No.
Ja nie czekam, ja taktyczny odwrót zrobiłem, ja taktyczny odwrót zrobiłem tylko.
Kurde. Ola, dawaj!
Umarłam, umarłam.
O nie.
O kurde, tutaj pan trzyma to.
Przepraszam. Tylko Maciek znowu przeżył.
Maciek znowu przeżył. Będziemy oglądać Maćka w takim razie.
Ej, ej. He, idę jolo, idę jolo, idę jolo.
Maciek, jesteś za dobry.
Nie, Maciek, Maciek zrzucił ich na mnie. Maciek tchórz. Maciek tchórz, kurde.
Albo już się zmęczyłem, już nigdzie nie biegnę. <laughs>
Leniu ty, kurde.
Nie jestem leniem, dobrze się schowałem.
Widziałem, jak się gapiłeś za ścianę, jak mnie łapały potwory.
A to tak, to, to
Widziałem cię.
A mi się wydaje, że jesteś, jesteś chyba, wiesz?
prawda, to prawda. Co jestem?
No, jesteś.
No, ja też myślę, że on jest.
Ale co ja jestem?
No i po, po prostu jesteś.
No i biegnę po prostu.
Dobra, leć zrobić jak najwięcej guzików, będę ci liczyć.
Dobra, będziesz mi... Dobra. <laughs> Muszę być przed tym pierwszy.
Tak.
<laughs> Szybko, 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 szybko.
Dawaj, dawaj.
A, raz.
Dobra, jest jeden.
A ty powinieneś tam stanąć z nim, Maciek!
Patrz, ba, ba, ba.
<laughs> Drugi, trzeci.
Dwa, trzy.
Dobra.
O, burgerka se zjem. O, kawusie się napiję. Czwarty.
Jakie guziory. Wszystko kliknięte prawie.
To ja kliknąłem.
To nie ty kliknąłeś.
Tu, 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 tu.
U, jaki fajny dźwięk był.
Jakie, jakiego Maciek ma farta, nie?
Tup, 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 tup.
Że tego nic się nie dzieje.
Tak, właśnie chciałam powiedzieć.
A, i co? Przyszedłem. <laughs>
No patrz i zrobił. Nie wierzę.
Szalony.
No nie stój tak, bo ci coś złapie.
Poskaczę sobie jeszcze. <laughs> To był duch. Jakbyście nie wiedzieli.
A czemu ten właśnie jeden był niewidzialny obok ciebie?
Tak.
Nie wiem, czy widziałeś.
Śladownik wroga. O, teraz wybieram śladownik wroga. Będę mógł widzieć, co wrogowie zostają. Pobliskich coś tam, coś tam, coś tam. Nie rozumiem, bo polskie tłumaczenie, skali mieć.
<laughs>
Ale zrozumiałem pewnie, że będę miał przewagę, bo będę widział, gdzie będą chodzić.
To teraz idziesz, Maciek, na potwora, skoro jesteś taki potężny.
No, no jest potwór.
O, no. Dobra, niech mu slowa nałoży, tak jak mi wcześniej.
O, tam są dwa, tam są dwa.
No były dwa.
Ktoś tu chyba umrze dziś.
Nikt nie umrze dziś.
No, Maciek chyba
O, Maciek, musisz kawę wypić.
Maciuś, dobrze.
Ka- A nie masz, chyba masz efekt kawy.
Ka ja mam efekt, ja mam efekt kawy.
ma efekt, ma efekt.
O, teraz mam efekt wody. Teraz wodę się napiję.
O!
Wodny efekt.
Mhm, mam wodę.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ale jesteś nawodniony. Maciek nie może znaleźć, nie wie, nie wie.
Wyjście.
No nie, no to przy wyjściu nie będzie, to już byliście.
Wyjście. Przy wyjściu będzie zawsze wyjście.
Kurde.
Czyli zawsze wyjdę.
O!
Zejdź na dół.
Dobra. O, nie mogę.
<laughs>
<laughs> Musisz iść do windy.
Musisz windę znaleźć. Maciek, Maciek!
Ale szybko zareagowałem.
<laughs>
Gdzie było to wyjście? A, tutaj, dobra.
No, no, no.
O,
Ledwo, ledwo.
udało mu się, kurde, ale prawie wlazł na przeciwnika, prawie wlazł.
Nie, nie, do, dobrze zrobiłem. <laughs> Ale szybkie paluszki, szybkie paluszki były.
Szalony.
<laughs>
Szybkie paluszki.
<laughs> Śladownik wroga.
Ile was tu w ogóle zostało?
Za dużo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu.
Strze, szczęściu.
Sze- sześciu. Sześciu.
Strzęszęściu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu. <laughs> O jednego źle policzyłem wcześniej.
A który to już floor?
Czwarty. A, a, patrz, raz, dwa.
To jest duży floor.
Już dużo zrobiłem dla drużyny. <laughs>
<laughs> Super, wystarczająco. Więcej nie muszę.
A, la, latarkę muszę zapalić. Tup, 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 tup.
Ropa nie, no, no, no.
Mój, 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 mój. Trzeci. I to ja zrobiłem.
Co, ale kawę se weź.
O, kawusia się napije. Dobra, kawusia.
No.
Jeszcze drugą kawusię się napije.
Dobra kawusia.
No, no, uważaj, uważaj.
Trrr, I tam ostatni przycisk. O, goni mnie.
To dobrze chyba.
<laughs> Goni mnie. Goni mnie. <laughs>
O, o, Maciek, Maciek, uważaj.
O, brakuje ci.
Co? Goni mnie. <laughs>
Teraz powinien go zeslowować.
<laughs> Byłoby śmiesznie.
Na spokojnie, widzicie? Prosem jestem. Jeszcze Edensa zrobię.
No, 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 no,
<laughs> Prawie.
No, nie zrobiłeś coś.
prawie zrobiłeś.
No, nie mogłem, nie mogłem. Dobra, tutaj.
Ale wiesz, on ci zdrowie zabiera, nie?
Edanse. Ty, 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 ty.
Nie zabieram mu zdrowia, skąd, nie.
Nie?
I teraz powinien dostać slowa.
To energię zabiera tylko.
A.
No.
A idź teraz tam z drugiej strony.
O, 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 to już będzie piąta podłoga.
Niezła podłoga.
Piąta podłoga.
Parownik staminy. O, najważniejsze, bo szybko biegam.
Co? Parownik staminy?
Parownik staminy. Maksymalna wytrzymałość plus pięćdziesiąt maksymalnej wytrzymałości.
Osiem guziorów będzie.
To mało. Robię wszystkie sam.
Mało guziorów.
Tup, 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 tup.
Maciek znajdzie sześć.
Tup, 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 tup. Widzicie? Nawet moi już nie wychodzą, bo wiedzą, że Maciek zrobi wszyściutko. O, dynia, dynia, dynia.
Ale te kanapy wyglądają na strasznie niewygodne.
No, trochę.
<laughs> Wybuchła. Co to? Cukierek. Albo psikus.
Yummy.
O!
Tup, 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 tup.
Lecisz.
O, patrz!
A, potwór ty!
Jaki śmieszny!
Potwór niby! <laughs>
Jak na...
A bo jak się odwrócisz, on się rusza. No, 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 Maciek, Maciek!
Ledwo, ledwo!
Ale... A ty, ty, ty!
<laughs>
No dobra.
<laughs>
No nie!
Chyba jednak nie o to chodziło.
Um, jak to się stało?
Nie wiem. Nie wiem. Szczerze nie wiem. Nie, jaki zegar zabił i tak jakby go ruszyło, nie? No to powrót do lobby muszę kliknąć, nie?
Ta.
Powrót do lobby.
Pam, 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 pam.
Tup, tu, ru, ru.
Tym razem chciałabym trochę dłużej przeżyć, nie będę ukrywać.
Dobra, ja będę biernym widzem, będę kibicować i będę obserwować.
Aha, no jasne.
No! Będę biegać za tobą i będę ci krzyczeć lewa, prawa, lewa, prawa. pięćdziesiąt sekund.
Prawa, lewa, czwarta.
A wy, wy już wchodzicie tam?
A nie wiem, mam wejść?
No ja wychodzę.
Nie no, jeszcze jest czterdzieści dziewięć sekund, Ola.
Krystian, szybko, nie zdążysz!
Tu, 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 tu.
Biegnij!
Jeden gościu tu chodzi i się nazywa N P C.
Ciekawe, kim jest.
Pewnie N P C.
Nie, nie jest N P C.
Hmm.
Ale zgaduję.
Jest zbyt inteligentny na N P C.
Co?
Zbyt inteligentny na N P C.
Zbyt inteligentny.
Ale on sta...
Na N P C.
Czekaj, a gdzie on poszedł? Zgubiłam go. Tu jest, dobra. Ile jeszcze czasu?
Tu, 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 tu. A, furas! Tu,
Gdzie?
Co?
tu,
Co z furasem?
tu.
Czekaj, gdzie jest Maciek? Ale furas! Siema. A co on za dżownicę ma przy sobie? Co to chodzi?
No właśnie ma...
Nie pytaj!
<laughs> Rambla.
To ch- mi się wydaje, czy to był y, odkurzacz, robot i miał ogon furasowy.
No tak.
Okej, dobra.
Dobra, wybieramy.
Każdy gracz losowy przedmiot.
Hmm.
O, wybiorę to.
Tak.
O, tak, tak, to chcę, ja też to chcę. No nie, dlaczego to drugie było?
Nie wiem, bo ludzie źle wybierają.
Tu, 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 tu,
Regen?
Okej, dobra.
tu, tu.
Regen?
Nie wiem.
Ja mam regen.
Idę za konewką.
Nie wiem, co to jest. Podniosłam coś! Znowu coś podniosłam!
Ja w sumie Olę zgubiłem i ciebie zgubiłem, a
Gdzie jest duch?
Idę czekać na... Maciek, widać, że stoisz na środku, tchórzu.
miałem biegać za wami. A, no właśnie, bo właśnie szukałem was. <laughs> Rozglądałem się.
A, ja też tu jestem. Dzień dobry.
Cześć! Ja już biegam za Olą.
Ej, bo my jeszcze
Siema.
O, Ola, nie biegaj szybko, taki tip.
trochę mamy tych, tych guziorów. Dobra, wiem przecież, nie?
Jak widzisz potwora, to wtedy.
To
Nogi za
Dobra, dobra.
wtedy.
pas.
Ja się czuję tu bezpiecznie w miarę, powiem ci.
Nogi za dwa pasy wtedy.
Tu, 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 tu masz jeszcze, tu masz po prawo jeszcze.
Dobra. I na wprost jeszcze jest jeden.
I tak, tak, tak.
O, o, ale tam jest pot.
Nie, nie, to był normalny gracz, to był normalny gracz, ja to kliknę.
Jeszcze jeden przycisk, halo, zrób ktoś przycisk.
No
Zrób ktoś
I ja robię.
jaki?
przycisk.
Robię.
Tu jest, dobra, Maciek.
Zrobiłem.
Jest! Uuu!
Ola, uciekaj, bo z drugiej strony potwór biegnie.
Przeżyłem! Uuu!
No idę, idę!
Gdzie jest Ola?
Dobra.
Gdzie konewka?
Staram się. No biegnę, tylko wolna jestem!
Konewkozaur, gdzie jesteś?
<laughs>
Dawaj!
No nie, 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 nie!
Tup, tup.
Dobra, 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 dobra.
Nie złapię cię, spokojnie, konewkozaur.
Przestraszyłam się.
Siema, bo potwór biegnie za mną. <laughs>
Siema, Maciek!
Siema.
Gdzie jest Maciek? Tu jest Maciek.
Ja jestem przy Krystianie.
Cześć, Maciek.
Siema.
Jesteśmy na podłodze numer dwa.
Uuu.
Zwiększ zasięg widzenia.
Uuu, see nearby enemies while in elevator. O, to jest fajne.
Nie, ja, ja... No kurde, dlaczego?
Ło!
No trudno.
Nice.
Bo to jest takie głosowanie, nie? Co ma największy...
Tak.
Dobra.
No. Halo, gdzie pobiegliście?
Dobra, dobra, już rozumiem.
A tutaj widzę, już biegnę z tobą, Ola.
Halo.
Cześć.
Mogę ci znowu podpowiadać, gdzie są guziki.
Dzień dobry.
A wy pobiegliście w totalnie drugim kierunku.
No.
Okej, rozumiem wszystko.
Tutaj w lewo.
Ale dlaczego? Ja nie chcę tam w lewo.
Nie, żartowałem, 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 żartowałem.
Cześć, Ola.
Cześć, Krystian!
Siema.
Co robimy?
Idziemy do windy, jedziemy do dorsów.
No właśnie nie wiem.
Tak?
<laughs> Nie działa.
Na kolejne piętro?
Mówisz?
Nie działa. Ty, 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 ty,
E,
Ej, bo tu nic nie
ty, ty,
słuchajcie, bo już,
ma.
ty.
bo już jest bardzo dużo zrobione.
Dobra, wracamy do windy, elo.
<laughs>
<laughs> No masz rację, przebiegliśmy się, przewietrzyliśmy się, możemy wracać.
To chodźmy tędy może, co?
Tak, na skrt.
Dobra.
Tu jest przycisk, a jest do kliknięcia?
To był guzik! Ale
Nie, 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 nie,
Już kliknięty.
nie, on już, on już jest kliknięty.
nie świeci, nie świeci.
Dobra, ostatni przycisk.
Jeszcze jeden został.
O, tam jest potwór na wprost.
Wszyscy, przy, przy.
Widzicie? Biegnie na mnie, biegnie na mnie, biegnie na mnie, biegnie na mnie.
Maciek, Maciek! Eee, Maciek, weź go, weź go!
Biegnie na mnie, biegnie na mnie, biegnie na mnie, biegnie na mnie, biegnie na was.
O, podświetlił się! O!
No i dostał zdjęcie.
Ale fajnie.
A, dos- screenshota dostał. <laughs>
Idź sobie ode mnie!
Jak biega za mną, ty śmieszny jest.
No ten mnie zeslowował jeszcze! O nie.
Jaki śmieszny. A, pali się, pali się.
Jest! Do środka!
O!
<laughs>
Spalił się, ale fajne to było.
Ha, ha, ha! Przeżyłem jakoś.
Ja też.
Czyli ten z okiem nas slowuje.
Ej, ja żyję.
Oni mają swoje moce.
Tak.
Tak. Myślałem, że ten z jednym okiem będzie do mnie strzelał laserem, ale no.
Tu, który się tak śmieje?
No ten jeden.
Kto się śmieje?
To Maciek. To Maciek się tak śmieje.
Ja się nie śmieję, ja tak się nie śmieję.
Maciek. Z czego się śmiejesz? Z tego
Ja się nie
Maciek.
furasa się śmiejesz pewnie.
śmieję.
Maciek, Maciek się z wszystkich śmieje.
Bez kitu to jest, słuchajcie, robot z ogonem.
No, robot z ogonem.
Naprawdę. O!
O!
A tutaj co?
O! O!
O co?
O!
Ja bym parownik
Co?
Hmm.
staminy wybrał, szybsze bieganie.
No ja też to wzięłam.
Parow... Parownik staminy.
Tak!
O, parownik
I co wygrało?
Przy...
staminy. Paro...
No to co chcieliśmy?
Na lewo idziemy? Na lewo do Maćka, na lewo.
Tak?
Kie...
Moja dynia.
Które lewo? Tu jest lewo. Cześć, Krystian.
Halo, gdzie jesteście?
Ja poszłam na lewo z Krystianem.
Na lewo, dobra, a później...
Siema, co to jest?
A, widzę was.
Collect.
Musi... Musimy tu stać chyba. Albo nie? Siema, co musimy tu
Nie wiem,
Mmm,
zrobić?
stoimy, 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 stoimy.
cheeseburgers.
Okej.
Ale nie wiem, co to co chodzi.
No nie, no i po co on tu tego gluta wołał?
A! A!
Okej.
A! Ale fart, ale fart, ale fart, ale fart był, co?
Co jest?
Zatrzymały się.
E, bo są dwa, dwa posągi, obok których przebiegłam.
No. <laughs> Jak przebiegłeś śmiesznie.
Jestem. Jestem.
Lubię je, podobają mi się.
O, tutaj duszek jest, uważaj, tu jest duszek.
Wygl- Wyglądają jak z Minecrafta.
O, prawie dotknęły.
Tam jeszcze coś idzie, jakiś glut, patrzcie, zielony. O, nieważne.
No, to gonił was ten ślimak właśnie.
A czemu jest mi ciepło i co to daje, że jest mi ciepło?
Nie wiem.
No, że jest ci ciepło.
Hmm.
Pojawia się druga winda, pojawia się trzecia winda.
Hmm.
Multivation. Ja to wybrałem.
Też to kliknęłam.
Dobra, bierzemy motivation. Tak, a to, to jest motyw, motywacja, multi, okej.
Nie, Krystian.
O, gdzie idziemy? Dwie strony tylko są, idziemy na prawo.
Dobra, chodź na prawo.
Hmm.
Niu.
Ale nie biegajcie szybko.
Chodź, Maciek. A, bez kitu.
Mówię wam poważnie, nie biegajcie na razie.
Dobra, dobra, dobra.
Takie protipy, protipy.
A co to są te notatki na ziemi?
Daj kawę! Że...
Daj kawę.
Nie wiem. Może moje zapisy.
O, fuck.
Co jest? O, lu, szybko biegnie za tobą, bo...
Okej.
Aaa! Duch, duch, duch!
A, to drugi!
Ale widziałaś to, jak mi się zrespawnił? Jaki fart miałem.
Weź, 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 ten duch się na mnie spojrzał w duszę prosto.
Spadł mi aż cukier, musiałem cukierka zjeść przez to.
<laughs>
A!
Ale on mnie
Nie, nie!
Clown jest!
goni jakiś teraz.
To jest clown, to jest clown! On jest zły!
Nie mogę biec! Nie mogę biec! Zabił mnie.
O nie!
Zabił mnie.
Mnie też.
A!
Krystian, ucieknij!
Nie! No na jaki dystans?
O, też.
dziesięć metrów za mną był!
Klaun cię złapał.
O, nie udało nam się!
O nie!
No.
Nie udało nam się.
Ale do, ale wróćcie do lobby. Ja wiem, co się uda.
Co się uda?
Dobra.
Ja wiem, co się uda. Jesteście w lobby?
Nie wejdziemy do gry nawet?
Jesteście? Jesteście tutaj?
Jestem! Chwila!
Słuchajcie.
No nie, nie ma mnie jeszcze, no Jezu.
Dobra.
Jestem.
Niby jesteście. Niby jesteście. Jesteście?
Jestem teraz, no.
Ja wiem, co się udało. Ja wiem, co się udało.
Co?
Widzowie zostawili łapkę w górę oraz komentarz teraz.
I napisali poradę.
No i pisali poradę, tak. I do następnych odcinków napisali. Pa, pa!